Cześć, siemano, z tej strony Ratel, dziś ze mną jest.
Arevenes, hej.
I w dzisiejszym odcinku nagrywamy lwy workowate, które już nagrywaliśmy, i purlowie, które także niestety nagrywaliśmy, ale no to są jedne z gatunków, które się nie nagrały przez problemy techniczne. Na szczęście teraz powinno być wszystko git. I tutaj gdzieś był jeden lew workowaty, dlatego stąd zaczęliśmy nagrywkę, ale coś go... O, jest.
Panowie przodem.
Chodź, chodź, on chodzi. I w ogóle nie wiem, czy my damy radę, bo po ostatnich odcinkach było widać, że aima nie mamy.
W ogóle nie widzę ciebie. Gdzie ty poszedłeś?
Rzuci. Leci, leci na mnie.
A, tu jesteś.
Kurna, zapomniałem, że to nie Apex.
Wabika niech bierze. O Boże, pod C, pod C, dobra, wabik. Poszedł wabik.
Tylko ja teraz pójdę. Przez te mrówki.
Nie.
Pieprzone mrówki. Ucieka.
No i znowu mrów.
No nie, a ja zaskoczyłem, bo tak, no, bo mnie zbejtował. Boże, nie wchodź tu. Nie wchodź tu.
Mogę cię wziąć.
Nie.
On będzie skakał.
Strzelaj!
On umie skakać do cholery.
Nie skoczył! Strzelaj w niego! Strzelaj, bo nie wytrzymam długo!
Siódemka, Boże. Nie. Czwórka.
Strzelaj, bo umrę.
Strzela. Nie.
Strzelaj, bo się wykrwawię! Pancerz mi idzie! Umrę. Śpi?
Dobra.
Błagam, uśpij go.
Ucieka.
Boże, tankowałem to coś.
Gonię go.
Generalnie, moi drodzy, nasze statystyki się strasznie zmieniły też, bo my nagrywaliśmy jaskinię jeszcze też, ósmą, która się nie nagrała, będziemy ją jeszcze raz nagrywać. I dlatego ja mam tak dużo zdrowia, dlatego tak długo dam radę tankować jego obrażenia. Czy on leży? A, i też staminy nie mam w ogóle. Co to było? Kamień spadł z góry, czy mi się wydawało?
Ja na słuch, ja go nawet nie widzę.
No tu sobie biega. Ja oczywiście nie trafiam, bo nie wiem, co mi się stało w tej grze. Ale to będzie dramat z tytanozaurem, naprawdę. Jak tak... Boże, bąbelka się wystraszyłem.
To jest nasza Argentina.
Dobra, czy ja mam coś tutaj? No nie mam.
Do wabika.
Nie, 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 nie. Fuck off. Fuck off. Nie, trzeba tu wyjąć pistolet, bo jestem zagrożony.
No co za... <laughs> Ja nie mogę. Jak on...
Spokojnie, Jula, już idę, lekko podchmielony, ale jednak. Jezu, myślałem, że mnie atakuje.
Dobrze. O, to
Wreszcie. Umrę. Zaraz umrę.
Czemu?
Spada mi ciągle zdrowie.
Od czego?
Nie wiem. Może mam kaca mordercę. <laughs> Ale przynajmniej przytankowałem.
Ale on nie ma żadnego, nie nakłada krwawienia.
To nie wiem, no. Kac morderca.
I tak dziwne. Niech się szybko oswoi.
Kac morderca nie ma serca. Tytuł odcinka by taki był.
Dałeś mu jedzenie?
Tak. Ale nie ma przyspieszonego oswajania. O! Tak, przez kaca byłem. <laughs> Przez kaca traciłem życie. No to jest idealne odwołanie.
Przez kac?
No. Kac morderca nie ma serca. Ale ten, widzę, że nie jest przyspieszone, więc musimy, moi drodzy, wam zrobić cięcie. Będziemy 2 lata go oswajać. No i widzimy się po cięciu. Okej, moi drodzy, już jesteśmy. Generalnie Purlovia się napotoczyła, zanim zdążyłem włączyć nagrywanie. Zaatakowała Jula.
No, ledwo zdążyłam <laughs> wznieść się w powietrze.
Dostała?
No, w głowie ma to. Strzelaj. <laughs> Ja ją przytrzymam.
Tak, tylko trafić jeszcze trzeba.
Za tobą łazi też lew, także uważaj. Jest daleko jak na razie.
O, masz!
Oho.
Powiedz, że ucieka!
Czekaj, wabik, wabik, wabik puszczony.
Nie, uciekała na szczęście.
Dobrze. <laughs> Ale w razie czego jest gotowy.
Dobra. Mamy purlowie. One jedzą mięso?
Chyba tak, normalnie.
Dobra, co? A ten ślimak jest creepy.
On jest dzielny.
Wabik.
Czego on nie przeżył?
No on jest nieśmiertelny, o dziwo.
No. Dlatego <laughs> jest wabikiem. Kurde, czemu nie mogę znowu C? Chwila. Wezmę cię. Siu. O.
Cute.
Okej. Nie! Nie! Nie uciekaj, wabik!
Boże. No i moi drodzy, to będzie tyle w tym odcinku. Też taki króciutki. Wszystkie z tych gatunków w sumie będą teraz króciutkie. No te najcięższe, tytanozaur i gigantozaur, myślę, że zajmą nam najdłużej. No i ewentualnie jeszcze archeopteryksy i mikroraptory, bo to są gatunki dość specyficzne, bo prawie że identyczne. Tylko inne funkcje mają. Miejmy nadzieję, że je znajdziemy.
Dobra, tamten lew zniknął.
A jak nie, to będziemy po prostu jakoś, nie wiem, myśleć no, nad tym, jak to zrobić. Oswajanie jest niby przyspieszone, ale widzicie, jakieś błędy się chyba wkradły do gry, więc będzie trzeba się tym zająć, ale to już na pewno nie w tym odcinku. Nie wiem, czy też w następnych, bo nie wiem, czy nagramy z Julą jeszcze jakieś parę hurtowo.
No, przydałoby się.
O, jednak tu temu dobrze siadło. <laughs> Jej znaczy.
Mm.
I w następnym odcinku myślę, że zajmiemy się... Czym się zajmiemy, Jula?
O Boże, nie wiem.
Prawdopodobnie...
Jak to się nazywało, ten leniwiec?
No, to albo leniwcem, albo bagnami, co mnie będzie bardzo irytować. Także widzimy się już, myślę, że w następnym odcinku, jak się tylko oswoję jeszcze na odcinku tak ładnie, to wtedy skończę. Okej, moi drodzy, także już oswojone, no akurat tutaj mamy specjalną umiejętność, nie można używać, nie można ujeżdżać purlowi, ale możemy ją zakopać i bronić w ten sposób swojej bazy. Dać jej tam jakieś, nie wiem, agresywne nastawienie, będzie atakować wszystko, co się zbliża. Takie kilka purlowi.
Dalej ubolewam, że nie można jeździć na niej.
No, fajnie by było. No, ale to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć, cześć!
Pa, pa.